Będę montował zestaw składający się z czterech czujników oraz kamery. W komplecie znajduje się też centrala, monitor, a także kable. Dołączone są też odpowiednie otwornice.
Ważne jest to, żeby czujnik zamontować do góry. Na każdym powinna być jakaś strzałka czy coś takiego, gdzie jest ta góra oznaczona. I czujnik powinien idealnie pasować do otworu. W tym zestawie czujniki są na takie szybko złączki. Może szybko złączki to złe słowo, na takie skręcane złączki. Można go spokojnie odkręcić, wsadzić sam czujnik, złączkę zostawić, znaczy da- dalszą część kabla zostawić i podłączyć to później. Ważne jest, żeby pamiętać, gdzie jest góra. I drugi czujnik już siedzi.
Kable od czujników i od kamery schodzą się tutaj do centrali. E, tutaj mamy centralę, tutaj mamy bazer taki no, od czujników, to, to właśnie urządzenie wydaje dźwięk.
To jest kabel, który przychodzi od monitora. E, on jest tutaj połączony z, z centralą i tak, on wchodzi w dwa peszle. Czerwone to jest zasilanie tego, zasilanie monitora i to zasilanie jest poprowadzone tutaj dalej do tylnej lampy, do lampy wstecznego. Ten kabel czarny idzie do monitora. Kabel od wstecznego namierzyłem, zdejmując tylną lampę. W Ducato jest to biały kabel. Nałożyłem na niego szyb-, szybko złączkę. Widać, widać, o. To jest ta szybko złączka, gdzie bez przecinania kabli, bez naruszania izolacji udało mi się po prostu połączyć spokojnie kabel zasilający czerwony do, mm, czerwony do centrali i do czujników i biały z lampy wstecznego. Te złączki wyglądają w ten sposób, je się po prostu zaciska na kablu i no jest to bardzo dobry patent, wygodne i tanie. Kabel, który wcześniej pokazywałem, przychodzi tutaj w tym peszlu. On idzie dalej pod, pod sufitką, pod izolacją i schodzi sobie tutaj
pod deską rozdzielczą e, tutaj do łączenia. I teraz tak, tutaj schodzą też kable, e, tutaj schodzi też kabel od monitora. Kabel od monitora to jest ten z czerwoną końcówką. To jest zasilanie i to jest zasilanie monitora. Ma, y, łączy się z, czar z czarną końcówką i tutaj mamy dwie żyły. Czarna idzie do uziemienia, do masy, czerwona łączy się z tą czerwoną żyłą z tego kabla przechodzącego od centrali yy, z czujników. Dzięki temu zasilanie na monitorze pojawia się dopiero wtedy, jak włączam wsteczny. Sygnał wideo do monitora idzie drugą żółtą końcówką. Jest jeszcze trzecia biała końcówka na dodatkowe wejście. Monitor wygląda w ten sposób. Mm, przykleję go sobie tutaj na taśmę dwustronną. Taśma jest dołączona do zestawu i dzięki temu będę miał podgląd w czasie cofania. Żeby nie być gołosłownym, wrzucam wsteczny. Było piknięcie z tyłu, monitor działa, mam widok z kamery, wyłączam wsteczny, wszystko gaśnie.